Cześć, witam Was z tropikalnej wyspy, która się nazywa, właściwie to nie wiem jak się nazywa, nazwijmy ją Wyspą Szaleństwa, a ja się nazywam Tadeusz Zieliński i witam Was serdecznie w Far Cry trzy. To jest Far Cry trzy. Far Cry trzy jest oczywiście kontynuacją bardzo znanej serii gier. O, przed momencik, tutaj widziałem wroga, może się uda go złapać. Jest kontynuacją bardzo znanej serii gier. Ta seria od części drugiej robiona jest przez Ubisoft i przez zupełnie inne studio, nie przez Crytek, który robił Far Cry pierwszego, ale przez zupełnie inne wewnętrzne studio Ubisoftu. No i troszeczkę odeszła w dwójce przynajmniej od tego, co znaliśmy, co znaliśmy z jedynki, a tutaj się zdarzył taki powrót w sumie i klimatem, bo znowu wróciliśmy na trop-, w tropiki, takie już tropiki, stricte tropiki. No i zmieniło się też, no kurczę, nic się nie dzieje zupełnie. No i zmieni-, o, samochody, wezmę sobie jakiś pojazd. I zmieniło się też oczywiście to, że mamy teraz bohatera, który bardzo przypomina w sumie bohatera z części pierwszej. Co prawda nie charakterem, bo mamy, to jest taki młodziak, nie będę wam spoilował za bardzo, nie będę wam pokazywał filmików, ale to jest taki młodziak, który przyjechał tutaj na wakacje, no i jego znajomi zostali złapani przez piratów, którzy tą wyspą rządzą. A on teraz musi im pomóc odzyskać wolność, a kiedy już to się powiedzie, to prawdopodobnie będzie trzeba zlikwidować piratów. Jazda jest świetna, są naprawdę dopracowali ten engine fizyczny pojazdów wyjątkowo fajnie, przez co nimi się bardzo przyjemnie kieruje, aż żałuję, że nie mam pada do, do peceta, bo akurat do jeżdżenia pad by się nadał doskonale. Za chwilę wam pokażę jakiś taki bardziej mm, przepełniony akcją fragment rozgrywki. O, moment, jeszcze tutaj zabijemy panów. Bujaka. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Jeden. Oż ty. I drugi. Leżeć. Zaczął się pożar, to przy okazji jeszcze mogę wam pokazać pożary, z których jest Far Cry znany od części drugiej. Tutaj też jest ten sam engine. Wow. Jest ten sam engine, tak samo się wszystko zaczyna hajcać, spalać. Super to wygląda. O, przyjechali. No to z karabinu snajperskiego. Gdzie jest drugi? Nie widzę drugiego. Nara. To jeszcze nie do końca jest ten moment, który chciałem wam pokazać, ale tutaj mogę się poskradać. O, właśnie widzicie te krzaki, które funkcjonują jako, jako kryjówka dla Jasona Brody'ego, bo tak się nazywa główny bohater. A teraz postrzelamy sobie z łuku. O, pudło. Hop. Jeden, drugi i jeszcze gdzie jest jeden? Jest. Teraz go powinno podświetlić. Jest drugi.
Ach, pięknie, dostał w locie. I jeszcze tego zlikwidujemy. O, tam jeszcze ktoś jest. Strzały można zbierać, co warto robić, bo ma się ich mało zwykle w magazynku. Zaledwie na początku pięć, potem można zwiększyć ilość e, przenoszonych sztuk amunicji wszelakiej, nie tylko strzał. O, nie znajdę już jednej strzały. Gdzie jest ten jeden cel? Tutaj jest. Hop. I po wszystkich. E, więc warto je zbierać. O, właśnie zbiorę tutaj strupka. Szybko go przeszukamy. A, nie, zmieniłem broń niechcący. Broni jest mnóstwo, można sobie przerzucać ile się chce. Ale w sumie e, lepiej jest nosić to, co jest, e, to, co sobie wybraliśmy na początku. No i w ten sposób mogę im zająć, przejąć samochód. I w długą. Skoro znowu siedzę za kierownicą samochodu, to może jeszcze powiem, jak jest z patrolami. To jest rzecz, która bardzo wszystkich wkurzała w Far Cry'u dwójce. To było to, że cały czas natykaliśmy się na patrole e, przeciwnika. Tutaj jest ich zdecydowanie mniej. E, owszem są, ale jest bardzo sensowny sposób przejmowania kontroli nad terytoriami. Wtedy te patrole zaczynają się robić zdecydowanie mniej liczne, a właściwie zanikają praktycznie całkowicie. Czasem się tam zdarzają jeszcze jakieś scenki. Ja teraz właśnie jadę w kierunku bazy wroga, którą postaram się przynajmniej częściowo przejąć w sposób niezauważony, ale jest to bardzo trudne. Warto. Uuu. Samochód się pali, trzeba uciekać, bo to się źle skończy. Jeszcze o, zgasimy. Ten. U, Matko Boska, tu jest jeszcze dwóch przeciwników. Boom headshot, boom headshot. No i dobra. Teraz możemy spokojnie udać się na zwiedzanie bazy, którą gdzieś tutaj powinniśmy wypatrzeć i można znaleźć po czarnym dymie, który się unosi. O, tam widać czarny dym w tle. Tam byli jacyś przeciwnicy. O, a tutaj przy okazji wam jeszcze pokażę, to jest taka specjalna scenka. Widzicie, on chce zabić tego pana, trzeba go uratować natychmiast. Robimy to przy pomocy łuku. Jak prawdziwy ninja. Ciach. I pan uratowany. Zabierzemy jeszcze rzeczy. Bierzemy oczywiście rzeczy z pana. No i dobra, co, uratowałem cię? Halo? Halo? No, uratowany. Bociek. Dobra, idziemy do bazy. Mogę wykorzystać tę sytuację do pokazania wam jednego z fajniejszych takedownów. To będzie takedown drużynowy, yy, czyli chain takedown. Ciach, ciach i ciach. I w ten sposób można zlikwidować błyskawicznie cały oddział. Oczywiście oni byli, byli blisko siebie, więc mogłem wykonać w ogóle tą akcję, ale tak czy inaczej udało się, jest fajnie. Idziemy dalej. Jak widać, tu przede mną jest już baza przeciwnika. Trzeba zrobić teraz zwiat. Mam nadzieję, że tu się uda wleźć na te skały. Uda się? O, o, no, dawaj, dawaj chłopie. Bo ja tutaj muszę zwiat robić. Nie uda się. To niedobrze. Próbujemy zrobić zwiat w takim razie stąd. Robimy to przy pomocy naszego aparatu fotograficznego, który automatycznie oznacza wszystkie cele.
Snajper, dużo ludzi. Psy można uwolnić i psy wtedy zaczną zżerać przeciwników, ale my postaramy się to zrobić w inny sposób. Ja jeszcze zanim to zrobimy, to sobie ulepszę jedną umiejętność. Ulepszanie umiejętności to jest jedna z fajniejszych spraw w tej grze. Co prawda większość z nich i tak pewnie dostaniemy prędzej czy później, ale można się tutaj zdecydować, <clears throat> na co, co najpierw rozwinąć. Ja zacznę od, tu, przepraszam, nie zacznę, to już jak widzicie jestem bardzo rozwinięty, ale wezmę sobie teraz Deep Breath, czyli umiejętność od długiego oddychania pod wodą i wykorzystam ją do przepłynięcia do bazy przeciwnika. O, jesteśmy już blisko. Teraz trzeba jakoś tych dwóch panów zlikwidować. Tego jest stosunkowo łatwo. Tego najpierw zdejmiemy. Zobaczymy, co się zdarzy. Może się uda po cichu. Ledge takedown. Ciach. Pod wodę i bach. Zdjęty. Jest jeszcze drugi. Wy- wykorzystamy fakt, że możemy długo zostawać pod wodą. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest ledge dalej. Jest, dawaj go. Bach. No i dobra, i mamy już dwóch zdjętych. Teraz trzeba się wynurzyć, bo inaczej nas tutaj, e, to się dla nas źle skończy i wymyśleć, jak rozwalić resztę tego, tej, tej, tej bazy. E, jeżeli zaalarmujemy przeciwników, to oni natychmiast włączą alarm i pojawią się e, posiłki i boję się, że tak to się właśnie skończy. No ale cóż, popróbujemy jeszcze. Dobra, wykorzystamy kamienie, może uda się tutaj kogoś zwabić. Halo? Panowie? O! Jest, zainteresowałem go. Zaraz mu zrobimy żarcik. Ściągniemy go tutaj i wypuszczę na niego psy. Pamiętajcie, że to jest tylko jeden z elementów bardzo wielu w tej grze. To jest sandbox i to jest klasycznie sandboxowa misja. Ja tego nie muszę robić, to jest całkowicie dowolne. To, jak się rozprawię z tym, z tym posterunkiem, też zależy tylko i wyłącznie ode mnie. No dobra, czas tutaj wypuścić pieski. Ciach. Schowamy się. Poszły. No i teraz pieski zaczną szaleć. Jak widzimy, to jest grubo. W międzyczasie zlikwidujemy jakichś strażników. Nikt nie zauważył. A teraz karabinu snajperskiego. Jeszcze ktoś tutaj jest? Nie zauważył mnie. A, zauważyli. Niestety. Szkoda, bo jest achievement za zrobienie tego całkowicie, całkowicie bez zauważenia. I można odblokować sobie w ten sposób dodatkową umiejętność, więc warto. Tymczasem... A nie, undetected. No, czyli może będzie... Zobaczmy od razu, czy udało mi się do skilla odblokowania tutaj Zobaczmy, gdzie to było. Nie, tutaj. O, to jest ten. Proszę bardzo. Trzeba... Ja mam grę po angielsku, gra jest też po polsku oczywiście i to jest tylko wyłącznie dlatego tak, że sobie tak włączyłem w tej wersji. Taki miałem kaprys, ale są też polskie napisy, można je włączyć z poziomu gry, więc nie ma problemu. Jak widzicie, muszę w ten sposób zlikwidować dwa outposty, czyli dwie bazy wroga i będę wtedy mógł sobie odblokować chodzenie ninja. Ninja. No i dobra, tu jeszcze mam, mogę wam pokazać jedną rzecz, czyli naszą tak, taki domek bazę i to będzie zakończenie tego materiału. W domku bazie można po pierwsze zebrać różne dobre rzeczy, akurat jak się tutaj pierwszy raz wchodzi, to często są takie laptopy, które dają dużo pieniędzy, a po drugie można zajrzeć do sklepiku i w sklepiku kupić sobie wszystko, co jest nam potrzebne, sprzedać śmieci, które zebraliśmy w trakcie gry, o właśnie, i kupić na przykład amunicję. dwieście pięćdziesiąt sześć baksów, strasznie dużo, ale dobra, szaleć, jak szaleć, to szaleć. Dobra, mamy sprzęt, jesteśmy gotowi, możemy teraz się zabrać za różne inne ciekawe rzeczy, ale następnym razem postaram się Wam już pokazać misję, a może jakieś inne etapy. Jeśli Wam się podobał ten materiał, to nie zapomnijcie, żeby subskrybować nasz kanał, łapki w górę, a, a oprócz tego zapraszam Was oczywiście na stream z Wąziem, który będzie miał miejsce w dniu premiery Far Cry'a, więc jeżeli oglądacie to po premierze Far Cry'a, no to już jest po streamie z Wąziem. Do zobaczenia.